Witajcie moi kochani, witam Was bardzo serdecznie. Kolejny dzień grudnia. Dzisiaj już mamy dziewiętnasty. dziewiętnasty dzień grudnia i dosłownie do świąt zostało tylko kilka dni, więc co robię? Zakupy, ponieważ dzisiaj to są dwa ostatnie dni, dzisiaj i jutro to są dwa ostatnie dni, kiedy mam czas zrobić to sama, bez marudzenia, bez jęczenia młodego, że on nie chce iść, że, on, że zakupy to jest jeden wielki, jak on to mówi, faff, czyli taka <laughs> faff, faffing to jest takie słowo e, angielskie, które określa kogoś, kto mm, tak jakby wiecie, marudzi, em, ale w takim sensie, że on na przykład idę na zakupy i wiecie, tak marnuję czas, chodzę, oglądam, zamiast iść, zrobić zakupy, wrócić. I dla młodego to jest takie faffing, takie, takie marnowie, ma, marnowienie? Marnotrawienie czasu chciałam powiedzieć. E, więc tak, domyślam się, że jak w poniedziałek powiem mu, że musimy iść i zrobić zakupy przedświąteczne, to będzie właśnie tak, Mommy, I don't want to, you're gonna be faffing, czyli jego słowa to będą pewnie właśnie w tym stylu, mamo, nie chcę, bo będziesz marnować czas, będziesz chodzić, szukać czegoś, a ja tak nie chcę. Więc co jestem w stanie zrobić dzisiaj i jutro, to będę starać się zrobić dzisiaj, dzisiaj i jutro. Wczoraj od bratowej dostałam przepis na paszteciki z kapustą i grzybami. I tak też, słuchajcie, zrobię je chyba jutro, więc dzisiaj, teraz właśnie wróciłam z zakupów z marketu. Kupiłam mięso mielone na... Nie zauważyłam, że wzięłam złe mięso. Trudno. Mielone jest mielone. Miało być dwanaście procent tłuszczu, jest dwadzieścia procent tłuszczu. Ale, ale to nic, bo to i tak ma być na... A nie, to miało być na burgery. No trudno. Trudno. Będzie takie. Patrzyłam na datę, widocznie były pomieszane, bo patrzyłam na, u góry na półce było dwanaście procent, a na dole było dwadzieścia procent i tak nie zwróciłam uwagi, że to jest dwadzieścia procent. Trudno. Trudno, jest już to, co jest.
Więc tak, do lodóweczki trafia mięsko. Na święta ja staram się robić swój zawsze, ale na wszelki wypadek. Słuchajcie, gdyby coś się nie daj Boże stało i nie byłabym w stanie kupić wszystkich składników albo czegoś bym zapomniała, bo tak jak w zeszłym roku oczywiście kupiłam wszystko do sosu, a zapomniałam o natce pietruszki. Więc lubię mieć taki awaryjny sos w saszetce. On ma bardzo długą datę przydatności, więc może sobie leżeć. Jak go nie wykorzystam, wykorzystam, jak nie wykorzystam go teraz, wykorzystam go później. Ale tak, biały sos to jest pietruszkowy sos do ryby. Słuchajcie, nie mogłam znaleźć dzisiaj ryby. Jutro będę chyba rano próbowała dostać się do Tesco, bo w Sainsbury'm, byłam w Sainsbury'm i chciałam kupić młodemu pstrąga. Bo myślę, że pstrąg to jest taka najdelikatniejsza ryba, która nie będzie, mm, nie będzie, tak jakby wiecie, zbyt intensywna w smaku i chcę zrobić mu takie paluszki rybne, bo młody niczego nie je, słuchajcie. On nie je żadnej innej ryby i nie zje żadnej ryby w innej postaci niż paluszki rybne. Czy wasze dzieci też są takie wybredne? Ja nie wiem, my kiedyś, dziadek kiedyś jeździł, słuchajcie, jak ja byłam dzieckiem, to mój dziadek jeździł na staw łowić ryby ze znajomymi i przywoził czasami takie, takie maciupinkie. Wiecie, ile tam jest ości w tych maciupinkich rybach? Takie, wiecie, te płotki takie, no. I jadło się. Nie było, babcia nie wymyślała paluszków rybnych. Nie chcesz, to nie jedz. Jesteś głodna, tyle. Ja wiem, że to jest trochę inna sytuacja, bo mój Izak jest autystyczny, ale wiecie co, czasami mam naprawdę ochotę tak go posadzić i powiedzieć, słuchaj, nie chcesz, to nie jedz. Wiem, że tak nie mogę, ale naprawdę nie ukrzyżujcie mnie, ale ja jestem tylko człowiekiem i mam naprawdę ostatnimi czasy mam, przechodzę bardzo trudny okres i te ostatnie tygodnie, a nawet miesiące, powiem Wam, że są takie dni, kiedy wstaję rano i myślę sobie, mam wszystkiego dość. Tak zaczynam swoje dni. Ale wiecie, każdy kolejny dzień zostałam nauczona tak, żeby mimo wszystko iść do przodu. Nieważne, co gdzieś tam z tyłu głowy ci siedzi, masz dzień i musisz ten dzień przejść, przejść jakoś, przeżyć, przebrnąć przez niego. Jutro może być lepiej. Może nie być. Ale nadzieję, jak kładę się do łóżka, to zawsze mam, staram się mieć taką myśl w głowie. Jutro będzie kolejny dzień? Miejmy nadzieję, że będzie lepszy. No nie, nie zawsze tak jest, wiadomo, ale wiecie. Więc tak. Nie jest łatwo, słuchajcie, planować święta z moim dzieckiem, bo no ja dla, dla siebie samej zrobiłabym tradycyjną Wigilię polską z karpiem, z barszczem, z, wiecie, z uszkami, z kutią, tak jak było u mnie w domu zawsze. Mm.
Ale no niestety nie da się. Nie da się, bo ja to potem wszystko będę musiała jeść sama, a też nie da się tak, żebym zrobiła, wiecie, taką naprawdę malutką porcję dla, dla mnie samej. No po prostu tak się nie da, także no jest tak, jak jest. I trzeba się cieszyć z tego, co jest. Dalej, jeśli chodzi o zakupy, to jeszcze co jeszcze kupiłam? A, słuchajcie, najlepszy zakup um, to są moje soki do, do wody. I znowu dla, dla tych, wiecie, obrońców <laughs> żywności, że tak powiem, i zdrowego jedzenia. Ja wiem, tu jest cukier. Ja się na cukrze wychowałam. Mój dziadek pracował w cukrowni. Więc możecie sobie wyobrazić, ile cukru było zawsze w moim domu, naszym domu, a zwłaszcza domu mojej babci. Bo tam dziadek dostawał oczywiście przydział taki kiedyś dawno, dawno temu, nie wiem jak jest teraz, nie pytajcie mnie jak jest teraz, ale wiecie, mój dziadek pracował lata, lata temu w cukrowni. I każdy pracownik po kampanii cukrowniczej, jak się kończyła kampania cukrownicza, dostawał swój tak, tak zwany przydział cukrowy, taki, taki to, była, to, było, to było takie jakby, jakby premia. Wiecie, po skończonej kampanii dostawali cukier za darmo. I nie pamiętam ile to było, ale wiem, że zawsze był taki wielki worek. Przypuszczam, że to było około dwudziestu pięciu kilogramów. To pewnie też zależało od wielkości rodziny, ale dziadek zawsze dostawał taki jeden duży worek cukru za darmo. I ten worek, słuchajcie, bardzo często starczał nam na cały rok. Jak nie robiło się przetworów latem, to spokojnie do herbaty, wiecie, herbaty, kawy i tak dalej, to spokojnie wystarczało. Jak się robiło przetwory, no to trzeba było dokupić, wiadomo. Ale to był, to był naprawdę ogromny wór cukru. Więc ja jestem wychowana na cukrze. Moja ulubiona przekąska, wierzcie lub nie, nie wiem, czy wasza też kiedyś taka była. Jeżeli jesteście w moim wieku, to może. Ale moja ulubiona przekąska jako dzieciak była kanapka z cukrem. Dosłownie. Chleb posmarowany nie masłem, tylko margaryną, bo wiecie, jak to w latach osiemdziesiątych, późnych osiemdziesiątych nie było masła. Tak, moja rodzina nie była bogata niestety, więc była margaryna. Chleb posmarowany margaryną i posypany łyżeczką cukru. Na tym ja się wychowałam. Zęby jeszcze wszystkie mam, nadwagi nie mam, cukrzycy też nie, więc dla tych obrońców, którzy mówią, no cukier zły i w ogóle, wszystko, słuchajcie, z głową używane, nam nie zaszkodzi. Więc moje soczki i to um, świetny zakup. Dlaczego? Dlatego, że były w promocji w Sainsbury w połowie ceny. One normalnie kosztują dwa dziesięć za butelkę, a ja kupiłam dwie butelki za dwa dziesięć, bo jedna kosztuje funta pięć w tym momencie, także um, zaoszczędziłam. I to jest super.
Co tu jeszcze mam? Kupiłam jeszcze jajka. Mm, zwykłe jajka. Kupiłam w polsk-, z polskiej półki szynkę z Sokołowa. Uwielbiam tą szynkę Basiuni. Bardzo, bardzo smaczna szynka. Tutaj dużo jej nie ma, bo to jest raptem chyba pięć albo cztery plastry, albo pięć plastrów, jakoś tak. Um, a kosztuje dwa funty, więc to jest sporo, ale jest bardzo dobra w smaku i młody też ją lubi. Więc wiecie, jak dla mnie to jest zawsze plus. Jak mogę mojemu dziecku dać coś, co, co faktycznie mu smakuje. Na przekąskę kupiłam sobie dzisiaj um, przekąskę na lunch, tak naprawdę. Kupiłam sobie dzisiaj takiego kurczaka koreańskiego. Był przeceniony, tak jak widzicie, bo ma datę dzisiejszą. A nie, nie dzisiejszą. Dlaczego przecenili go? dwudziesty czwarty? Ja naprawdę myślałam, że to będzie dzisiejsza data. Nawet, wiecie co, nawet nie sprawdzałam, bo po prostu był rozłożony razem z wszystkimi tam prze-, przecenionymi rzeczami. No jestem w szoku. dwudziesty czwarty to nie muszę go dzisiaj zjeść, mogę sobie go jutro zjeść. Nie, jutro jest piątek. Jutro nie kurczaka. W sobotę mogę go sobie zostawić na sobotę po pracy. O! O! Wow. Okej. <laughs> No, naprawdę nie zwróciłam uwagi, że to jest taka długa. Nie wiem dlaczego, bo normalnie przeceniają to, co jest z krótką datą, czyli dzisiaj albo ewentualnie jeszcze czasami można znaleźć coś, co jest z jutrzejszą datą. Zazwyczaj przeceniane są um, produkty, które, zwłaszcza o połowę, bo tutaj był, było trzy pięćdziesiąt, a teraz jest funt siedemdziesiąt pięć. Także to jest połowa ceny. Wow, super. I co jeszcze kupiłam? I już takie tutaj bardziej... Aha, jeszcze kupiłam sok młodemu. Um, to jest świeży sok, to nie jest sok z koncentratu, to jest świeży, wyciskany sok. Pasteryzowany, ale no, wiecie o co chodzi, to nie jest, nie jest z koncentratu. Um, I to jest to jabłko z gruszką, bardzo lubi ten sok. I kupiłam mu Actimele, bo młody... U! I wypadł. Dobrze, że się nie, roz, nie rozplaskał. E, lubi Actimele i cieszę się, że je lubi, bo po, po, tak jakby pomagają mu, wiecie, pod, podtrzymywać jego odporność, chociaż tak jak wiecie, ostatnio choruje dość, dość dużo, um, ale przynajmniej nie choruje przez bardzo długi czas, bo kiedyś jak już zaczął chorować, to cały tydzień był, wiecie, wyjęty z życiorysu, jak to się mówi, a teraz widzieliście, dwa dni i wrócił do szkoły, także nie jest e, tak źle. Także Actimel, e, akurat ten, tym razem, ja zazwyczaj kupuję mu taki ten zwykły truskawkowy, ale ten, ten tylko był w promocji, więc Actimel Plus, ale lubię akurat ten, bo to jest smak truskawkowo granat, truskawki i granata. Granatu? Granata.
Nie wiem. I już takie typowo, wiecie, rzeczy chemiczne, potrzebne oczywiście w domu. Eleanor Outdoorable i to jest Spring Awakening. Kupiłam z polecenia Agnieszki. Aga mówi, że naprawdę pięknie pachnie pranie po nim i taki, taką małą, taki mały woreczek, słuchajcie, proszku. Nie byłam w stanie przytargać do domu, jak on pachnie. O wow. Nie byłam w stanie przytargać do domu takiego, wiecie, większego opakowania, bo są w takich kartonach większych, bo tutaj jest tylko dwadzieścia, są na dwadzieścia cztery prania tego proszku, a tam chyba był na czterdzieści i jeszcze był taki dużo, dużo, dużo większy na osiemdziesiąt bodajże, w bardzo dobrej cenie, no ale nie byłabym w stanie go przytargać z tym wszystkim, co już miałam, z tymi butelkami i tak wiecie, wszystko, wszystko, wszystko waży po prostu. Także i tyle. Więc teraz, kochani, zabieram Was, będziemy pić kawkę i otwierać kalendarz. I już, moi kochani, powiem Wam, że wyszło słońce. Ogromny ewenement, jeśli chodzi o pogodę w Wielkiej Brytanii. Wczoraj padało cały Boży dzień. Dzisiaj mam nadzieję, że będzie pięknie i słonecznie, ponieważ chcę wyczyścić okna. Także, kochani, bierzemy się za otwieranie. Dzisiaj jest dziewiętnasty, czyli okieneczko numer dziewiętnaście. Gdzie jesteś, gdzie jesteś, gdzie jesteś? No wiecie co, już tak niewie-, a tu. Tak niewiele okienek jest do otwarcia, a jeszcze mam problem ze znalezieniem. Mm. Jaki mamy fakt? O wow, o wow, o wow, okej. Czyli słuchajcie tego, najwyższy taki Mikołaj z czekolady, wiecie, te takie puste w środku Mikołaje z czekolady. Najpu-, najwyższy taki właśnie pusty w środku Mikołaj z czekolady został wykonany we Włoszech w dwa tysiące jedenastym roku i mierzył szesnaście stóp i cztery przecinek osiemdziesiąt pięć cali. I szesnaście stóp to jest dużo, tyle Wam powiem. Bo tak jak mówię, ja mam pięć, pięć przecinek dwa, znaczy pięć, pięć stóp i dwa cale, to jest około sto pięćdziesiąt osiem centymetrów, rzekomo, sto sześćdziesiąt właściwie. Um, także ja mam chyba pięć trzy tak naprawdę. Um, także tutaj mamy szesnaście, to jest trzy razy tyle z dokładką. Wow, duży. Bardzo duży. Ja Wam tutaj może, jak będę edytować, to może Wam to przeliczę, wiecie, znajdę kalkulator do przeliczenia i może uda mi się Wam wpisać dokładną, dat-, dokładną wielkość, ale tak przypuszczam, że to będzie coś koło, no na pewno cztery i pół metra, biorąc pod uwagę, że no półtora metra to by było pięć, pięć stóp, a jest szesnaście stóp tutaj, e, czyli cztery i pół metra to byłoby piętnaście stóp, a tutaj jest napisane, że jest szesnaście i, i, i tam cztery przecinek osiemdziesiąt pięć cala, czyli no dużo, dużo, prawie, myślę, że to będzie prawie pięć metrów.
Szokujące. Czekoladka. E, płynny karmel w środku. Miałam Wioli zostawić. Ale nie wiem, czy ja się będę z nią widziała, żeby te czekoladki mogła zjeść. Um, więc nie wiem. W każdym razie, kochani, Ferrero numer dziewiętnaście. Tu. Tu, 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 tu. I klasyczne. Także dzisiaj jem klasyczne Ferrero. Kochani, to tyle jeśli chodzi o kalendarze, ale wczoraj przyjechała do mnie paczka z Polski. Przyjechała, słuchajcie, nic się nie zgniotło, nawet moja mama wrzuciła dwie, dwa jajka niespodzianki dla młodego i martwiła się, że się zgniotło. Słuchajcie, nic się nie zgniotło. Naprawdę yy, bardzo ostrożnie FedEx obchodził się chyba z tą paczką, bo nigdzie nie zgniesiona. Zaraz Wam ją w ogóle pokażę. Poczekajcie. Uh. <laughs> Mama mówi, że karton taki zrobiony, przycięty na, na wielkość odpowiednią. Więc on jest taki tutaj, wiecie, trochę porzępolony, ale to nic, to nic, słuchajcie, ważne co w środku. Knopersy, słuchajcie, mama przy, przy, przysłała młodemu i już jeden knopers wczoraj. Jak zobaczył tu knopersy, to jakby, wiecie, złoto zobaczył, naprawdę. Od razu chciał. Ja już, jak widzicie, otworzyłam <laughs> sobie kolejną reklamówkę z cukierkami. Tutaj są, to jest Mieszko chyba? Tak, to jest Mieszko. I tutaj jest mieszanka adwokata i pistacjowych, a powiem Wam, że te mieszko pistacjowe, wow, po prostu, o, to jest niebo w gębie. Polecam. Pycha, pycha, pycha. E, tutaj są kartki, mama przysłała kartki świąteczne e, i opłatek, tradycyjnie oczywiście. Dziękuję bardzo, mamuś. Dziękuję. E, lubi się dla młodego i też tutaj już, mhm, mhm, rozumiecie? Lubi się, to są chyba jego ulubione. Tam jest jeszcze jeden kartonik y, z lubisiami na dole. Jajka niespodzianki, zobaczcie, calutkie, nic się nie stało z nimi. Także super, super. E, cztery chyba, czy trzy. Tutaj są na dole jeszcze te rogaliki, Seven Daysy. Mm. To jest moje złoto. E, tutaj są, słuchajcie, raczki, tutaj jest kukułka i trochę krówki, takiej tej zwykłej, tej takiej mlecznej z, z Biedronki. I słuchajcie, takiej, nie wiem, czy to też moja mama, to chyba też moja mama w Biedronce kupiła. Taka krówka, słuchajcie, smakowa. I ona jest tak, jedna jest o smaku wiśniowym, druga jest o smaku truskawkowym. I gdybym się wcześniej zorientowała, że ta paczka jednak, wiecie, że mama tą paczkę będzie wysyłać, bo tutaj jest ich tylko kilka niestety, chyba ze trzy, może cztery.
Te smakowe. Tutaj widzę, że więcej jest. Mama to chyba podzieliła, jak, jak nie była w stanie wszystkiego zabrać, to mama część już mi przywiozła tych, tych krówek i no, mówię, jak złoto, cztery tylko. Ale słuchajcie, jak, jak jeżeli będę kiedyś w stanie pojechać do Polski, to te krówki na pewno sobie przywiozę. One są tak pyszne. To jest, mówię, wiśniowa i truskawkowa. Wspaniałe są te krówki. No ale kukułka i, i raczki będzie jedzone, będzie jedzone. Także wiecie, torebka jest spora, także myślę, że, że będzie dobrze. Aha, i tu jeszcze mam jeden, patrzcie, tu nawet nie widziałam. Jeszcze mam e, więcej tych, mm, to jest też pistacjowe mieszko. Ale trochę wygląda inaczej niż to? No może nie, może tak samo, ale wow, <laughs> wow. To pistacjowych mam potąd, cukierków. Mm, no i oczywiście jeszcze na samym dole, oczywiście, kolejne moje ulubione i złoto, słuchajcie, to jest naprawdę, ja się tak cieszę, że będę miała na święta um, kasztanki i tiki-taki, chociaż akurat te cukierki jestem w stanie kupić sobie w polskim sklepie, mega drogie, ale wiecie, jakbym nie miała wyjścia, to trochę bym sobie na święta kupiła, tam żebym miała po, nie wiem, po dziesięć cukierków może e, z każdego rodzaju, a tutaj mam, będę, będę, słuchajcie, gruba jak prosiaczek po świętach. I oczywiście coś, co też prosiłam, o Boże, jak one pachną, żeby mi rodzina dorzuciła, to są świeże, zbierane przez moją mamę i mojego brata i oczywiście całą resztę rodziny. Grzyby suszone, zbierane tego roku, suszone tego roku, świeżutkie, pachnące po prostu świętami. Także dziękuję bardzo, naprawdę wzruszyłam się bardzo, jak te grzyby zobaczyłam. Możecie, możecie powiedzieć, że jestem nienormalna, żeby się ktoś wzruszał na grzyby, ale to jest taki zapach domu i, i świąt. I tego jak, <clears throat> przepraszam, <laughs> i tego jak babcia gotowała zawsze kapustę z grzybami na święta i barszcz. Mm. <laughs> Wybaczcie. I oczywiście coś, co ja uwielbiam najbardziej na świecie. Ptasie mleczko. Moja mama znalazła takie waniliowe z galaretką truskawkową. Nie wiem, jak to będzie smakowało, ale mam nadzieję, że dobrze. Uwielbiam truskawki, uwielbiam ptasie mleczko. Może młody też będzie chciał posmakować, nie wiem, bo to właściwie oryginalnie chyba mama kupiła z myślą właśnie o Izaaku, bo wie on, moja mama wie, że on uwielbia wszystko, co truskawkowe. Ale nie wiem, czy on będzie chciał coś takiego jeść. Wiem, że on lubi takie zwykłe waniliowe ptasie mleczko. Mama też kupiła takie, bo to jest wedlowskie, a to jest, nie wiem z jakiego to jest, a to biedronkowe jest Melty i to jest mleczko chyba takie zwykłe śmietankowe.
Bo tutaj tak, pianka o smaku śmietankowym w czekoladzie, także na pewno też będzie pychotkowa. I moja mama, bo jak jej powiedziałam, że młody uwielbia to waniliowe, oryginalne ptasie mleczko, to mama jeszcze mu, słuchajcie, przed wysłaniem paczki dokupiła dwa kartoniki wedlowskiego ptasiego mleczka. Moja mama jest po prostu wspaniała, dba o wnuka um, szalenie, więc tak, słuchajcie, to jest cała paczka, nie będę tutaj za dużo, za długo Was trzymać, bo i tak widzę, że to nagranie jest mega, mega długie. E, także kochani, tak wygląda mój dzień dziewiętnasty. Piję kawę, zjem coś pysznego, coś słodkiego i uciekam robić dalej świąteczne zakupy. Mam nadzieję, że u Was takiego szału świątecznego jeszcze nie ma, ale ja wolę być przygotowana, wiecie, póki mam czas. Także kochani, widzimy się jutro.